Zmierzając do końca, chciałem Państwu zacytować dwie dość profetyczne, choć smutne myśli pułkownika Ignacego Matuszewskiego. W roku 1945 pisał, że można powiedzieć, że istnieje polityka sowiecka, dzisiaj byśmy powiedzieli rosyjska, i że polityka ta zmierza do zniszczenia Europy jako wspólnoty kulturalnej. I powiedzieć trzeba zarazem, pisze Matuszewski, że nie istnieje dotychczas polityka demokracji zachodnich wobec Europy. To bardzo ważne. I dalej. Zupełne zniszczenie Polski jest niezbędne dla Rosji, dla swobodnego jej marszu na zachód, południe i wschód. I tak rzeczywiście jest. Zobaczcie Państwo, niewiele się zmieniło, albo nic się nie zmieniło. Zmieniło się jedno w tamtej optyce pułkownika Matuszewskiego. On w roku 1945 był zaniepokojony, może nawet bardziej w roku 1944, ale w 1945 również był zaniepokojony tym, jak mocarstwa zachodnie ze Stanami Zjednoczonymi grają na Rosję. To się zmieniło. Pomimo tego, co Państwo słyszycie w kółko. Nie mamy podstaw do tego, żeby mówić, że sytuacja po spotkaniu na Alasce jest taka sama jak po spotkaniu w Teheranie w 1943, czy spotkaniu w Moskwie w 1944, czy w 1945 w Jałcie, czy w Poczdamie.